W zdrowym ciele zdrowy duch. Miejsc do uprawiania sportu w Sosnowcu jest całkiem sporo. Zobaczmy, gdzie warto wybrać się na trening. Poziom Sport 450 to przede wszystkim ściana wspinaczkowa o powierzchni 1300 m2. Na pewno nikt nie będzie się tutaj nudził.
Prowadzimy fitness klub, mamy różne zajęcia, między innymi jogę, cross training i tak dalej. No ale głównym celem naszej działalności to jest właśnie wspinanie, popularyzacja tego sportu.
PowerFit czeka na nas 18 instruktorów, którzy prowadzą zajęcia zgodnie z aktualnymi trendami współczesnego treningu.
Posiadamy u nas trzy sale do fitnessu, siłownię około 500 m2 oraz bawialnię.
Centrum Tańca i Fitness proponuje szeroką ofertę ćwiczeń dla osób na każdym poziomie zaawansowania.
Zajęć dynamicznych, interwałowych, aerobowych, prostych bez choreografii, jak również z choreografią zajęcia taneczne, zajęcia wzmacniające typu pilates, treningi funkcjonalne, obwodowe i zajęcia dla dzieci.
W Fitness Center znajdziemy najlepsze rozwiązania dla naszego ciała.
Zajęcia fitness normalnie wzmacniające i zajęcia taneczne zumby i siłownia, czyli usługi takie jak na przykład treningi personalne albo jakieś plany żywieniowe, plany treningowe.
Ambicją Fitness Park na Niwce jest propagowanie zdrowego i aktywnego stylu życia. To miejsce, w którym połączysz odpowiedni trening z relaksem.
Mamy nowoczesny sprzęt, świetnie wyposażoną salę, fitness plus siłownię, strefa relaksu ogólnie. Sprzęt jest wysokiej jakości i bardzo fajna atmosfera w klubie.
Yorkie Ball to ciekawa propozycja zarówno dla osób, które grają w piłkę nożną zawodowo, jak i dla amatorów.
Gra się tutaj po dwóch, jest to gra, w której nie ma niebezpiecznych zagrań, czyli nie ma gry ciałem, nie ma kontaktu siłowego, polega bardziej na grze technicznej niż na jakiejś siłowej, na jakimś przepychaniu.
Oferta dla miłośników jazdy na łyżwach to lodowiska otwarte, takie jak Biały Orlik na Placu Papieskim czy Tafla B, ale również stadion zimowy.
Ślizgawki odbywają się w tygodniu dwa razy, w poniedziałki i w czwartki w godzinach od 20 do 21. I w soboty, niedzielę mamy od 10 do 11 czynne lodowisko i od godziny 12 do godziny 13.
Na terenie Miejskiego Ośrodka Sportowego sosnowiczanie mogą potrenować nie tylko lekkoatletykę.
Mogą korzystać również z kortów tenisowych. Mamy 3 korty ceglaste i jeden kort tartanowy oraz z boisk do siatkówki plażowej, siłowni, no i saunę.
Korty tenisowe czekają też obok stadionu Czarnych Sosnowiec.
Mamy tam trzy korty ceglane oraz trzy korty ceglane przy ulicy Szkolnej 4B.
Fawela na Pogoni to klub o powierzchni 1000 m2.
Składa się przede wszystkim z czterech kortów do squasha, dwóch dużych sal na poziomie 0, gdzie są prowadzone zajęcia fitnessowe i taneczne.
Squash Point to kolejna propozycja dla miłośników squasha.
Posiadamy trzy pełnowymiarowe korty. Organizujemy turnieje dla wszystkich klubowiczów na każdym poziomie zaawansowania.
Miejsce do uprawiania tego sportu znajdziemy również na Dańdówce. Profi Squash to jeden z pierwszych tego typu punktów w naszym regionie.
Mamy 4 korty do gry w squasha. Mamy również wypożyczalnię sprzętu. Posiadamy pełny asortyment sprzętu sportowego do uprawiania tejże dyscypliny. Mamy pełny zestaw rakiet, piłeczek. Każdy, kto przyjdzie z ulicy, może u nas sobie zagrać.
Wyciąg wakeboardingowy to nowa propozycja dla lubiących aktywny wypoczynek na wodzie.
Atrakcja dla wszystkich, najmłodszego mieliśmy pięciolatka, a ograniczeń wiekowych no, naprawdę nie ma. Może każdy spróbować swoich sił tutaj na wodzie.
Obok kąpielisk strzeżonych i kilku pływalni przyszkolnych w Sosnowcu latem funkcjonują dwa baseny otwarte. Świetną propozycją na upalne dni jest zmodernizowany basen na Niwce.
Mamy dwie niecki, jedna dla pływających o głębokości 2,20 do 1,60 m i mniejszy basen o głębokości 0,6 do 1,2 metra.
Znacznie większy jest obiekt na Sielcu. W sezonie korzysta z niego prawie 4000 osób dziennie.
Ma już swoje lata, ale staramy się w możliwie maksymalny sposób go każdorazowo, każdorocznie przygotować na odpowiednim wysokim poziomie.
Ogromną popularnością cieszy się po remoncie basen w Klimontowie.
Ma wymiary 25 metrów na 9. Koszt biletu wstępu to jest 5 zł. Można korzystać z niego w godzinach, można korzystać z niej w godzinach od 6 do 23.
Świetne wrażenie robi też obiekt basenowy na Żeromskiego.
Niecka duża basenowa, dwie wanny spa oraz brodzik dla najmłodszych dzieciaczków.
Z terenów wokoło Górki na Środuli możemy aktywnie korzystać przez cały rok.
W zimie mamy trzy wyciągi narciarskie, dwa małe dla dzieciaków i jeden duży dla dorosłych oraz dla dzieciaków lepiej jeżdżących na nartach. W lecie rozstawiona jest zjeżdżalnia dmuchana dla dzieciaków, jak jest oczywiście pogoda. Można skorzystać z siłowni na wolnym powietrzu oraz zjazdu na deskach mountainboardingowych.
Do dwóch funkcjonujących skateparków w Parku Sieleckim i na Zagórzu dołączył niedawno ten w parku imienia Jacka Kuronia. Ten nowoczesny obiekt ma powierzchnię 5000 m2.
Znajduje się na nim szereg urządzeń służących do skoków, do różnych innych akrobacji. Można z niego korzystać od świtu do zmierzchu. Dodatkowo w godzinach nocnych jest oświetlony do godziny 24.
Bogata w Sosnowcu jest oferta boisk. Do dyspozycji są trzy kompleksy typu Orlik, boisko ze sztuczną nawierzchnią przy ulicy Mireckiego oraz kilka nowoczesnych boisk przyszkolnych. Otworem stoi też infrastruktura na ulicy Kresowej.
Się składa z boiska głównego, z boiska o nawierzchni syntetycznej, gdzie mamy 8 szatni do dyspozycji, boiska o nawierzchni trawiastej, dwa pełnowymiarowe.
Do dyspozycji mieszkańców są hale sportowe w poszczególnych dzielnicach i sale przyszkolne. Najnowszą jest ta przy Zespole Szkół Ogólnokształcących nr 14.
Pełne boisko do piłki ręcznej 20 na 40, trzy boiska do koszykówki, siatkówki.
Ciekawą propozycją jest również specjalistyczna sala szermiercza.
Ma 8 plansz treningowych, zaplecza na niezbędne dla szermierki oprzyrządowanie, bębny, aparaty, stroje szermiercze.
Możliwości w stolicy Zagłębia jest sporo. Pozostaje tylko wybrać interesującą nas dyscyplinę i zacząć aktywnie działać.